Dziś na zawodach motocrossowych spotykamy króla gnieźnieńskiego żużla, ciągle aktualnie panującego. Panie Tomaszu, dziś e, losowanie numerów na, na gnieźnieńskim e, rynku. Pan jako e, król e, ma e, prawo wyboru i jako pierwszy, jaki to będzie numer? Z jakim e, numerem w tym turnieju e, wystartuje Tomasz Gollob?
Myślę, że to będzie numer pięć, nie jeden, dlatego że nie chcę zapeszać, a pięć to jest taka dobry... Zawsze miałem w dzienniku lekcyjnym numer pięć, więc niech to będzie szczęśliwa piątka.
O co tym razem Tomasz Gollob pojedzie w turnieju do Korony Bolesława Chrobrego?
O dobry, o dużo punktów, o dobry, dobre miejsce i będę się razem bawić z kibicami i z zawodnikami. No, mogę jakby powielać tylko pewne rzeczy i a, ambitnie przyjadę na te zawody.
Jak ocenia pan poziom turnieju o Koronę Bolesława Chrobrego? Turniej towarzyski, nie jedziemy tu o żadną stawkę, no ale te zawody już jakąś markę mają. Jaki ocenia mistrz świata?
Co roku są na wysokim poziomie, świadczy to o tym pełne trybuny ludzi. Myślę, że to jest turniej, który jest, który ma coś w sobie, tak? Który jest w głowach kibiców i my jako zawodnicy chętnie przyjeżdżamy na takie turnieje, które mają sens. Ten turniej ma wielki sens. Zapraszam na turniej wszystkich kibiców żużla czwartego czerwca, turniej Chrobrego w Gnieźnie. Przyjadą dobrzy zawodnicy oraz ja.